Jesteś pewna, że sobie poradzisz? Szczupła kobieta uniosła dłoń z żelazkiem. Z małych dziurek buchnęła para, a kabel łączący żelazko z gniazdkiem zakręcił młynka nad deską. Oczywiście, pani Haniu. Anna skinęła głową. Paweł, a ty co? W chwili, gdy kabel świsnął mu przed nosem, chłopak poczuł, że serce przyspiesza nagle, czoło pokrywa się potem, przykurczył się cały, cofnął, wciskając głowę w ramiona, a dłonie odruchowo zasłoniły twarz. Stał tak przez chwilę, zanim w ogóle uświadomił sobie, co zrobił. Nie, nic, wzruszył ramionami. Myślałem, że mnie jakoś tak zakręcił dłonią nad głową. Może uderzyć. Uderzyć? Sąsiadka odłożyła żelazko. Mogła mieć 30, ale włosy zniszczone trwałą okalały zmęczoną twarz i dodawały jej co najmniej 10 lat. Czym uderzyć? Kablem? Pewnie tak, westchnął Paweł. Czekał na błysk i obrazy, ale zamiast tego przyszło nowe wspomnienie strachu i bólu. Jejku, Paweł, co z tobą? Ciebie ktoś kiedyś uderzył, czy jak? Kablem od żelazka? Wyciągnęła do niego dłoń. No ja wiem, cofnął się. Znów odruch. Nic nie wiem. A o Kamilka i Basię proszę się nie martwić. Wskazał półroczne dziecko leżące w wózku i stojącą nad nim dziewczynkę, tę samą, która zamęczała Pawła pytaniami o bałwana. Ja Ance pomogę, tak jak się umówiliśmy. Obiecałem cioci. Aha. Sąsiadka uniosła głowę i spojrzała na ścienny zegar. Od razu zapomniała o problemach Pawła. Matko, jedyna szósta, a ja ciągle w domu. Aniu, moja droga, tu masz butelkę, stoi na podgrzewaczu. Pieluszki masz w worku koło łóżeczka, smoczek na stoliku. Wyliczała kobieta, zdejmując z deski do prasowania swoją sukienkę. Ja będę koło 9:00. To Kamilka wykąpię i położę spać. I tak jak się umawiałyśmy, twoi przyjaciele mogą przyjść, ale nie spuszczajcie oka z dzieci. Kto ma przyjść? Zdziwił się Paweł. Nie bardzo pasowało to do jego planów. Anna wskazała drzwi. Przyjdzie Marta, Paulina, w ogóle wszystkie dziewczyny, które znasz z treningów. I Tomek oczywiście. Owszem, Tomek też. I Paulina przyprowadzi swojego chłopaka. Mamy się naradzić w sprawie gazety szkolnej. Będziemy redakcją. Aha, mruknięciem skwitował Paweł. Oni mają naradę, on ma spotkanie. Samotna willa nagle stała się jakimś domem schadzek. Cóż, byle sobie nie wchodzić w drogę. Więc co, wszystko w porządku? Zapytała gospodyni, ale nie czekała na odpowiedź. Wskoczyła do maleńkiego pokoju i w 20 sekund później wyszła ubrana w sukienkę. Jak to zrobiła, pozostało jej słodką tajemnicą.
Strasznie jesteście kochani, mruczała przed lustrem. Dobrze, to ja lecę. Pa, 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 jak będzie płakał, to go powoźcie trochę w wózku po mieszkaniu. Chyba o niczym nie zapomniałam? O niczym, odpowiedział Paweł, kiedy z płaszczem w ręce zatrzasnęła za sobą drzwi mieszkania. Jasne, że o niczym. Po czym pochylił się i wyłączył z gniazda żelazko. Ojej, zawołała Anna i zerknęła na deskę do prasowania. Nie, nic się nie stało. Nie zdążyła odpowiedzieć. 2 metry od niego zawyła syrena alarmowa. To Kamil dawał upust swoim emocjom. Chyba ma ochotę na kaszkę mannę, bąknęła Basia. Mhm, potwierdził Paweł. Nie bardzo interesowały go zachcianki 6-miesięcznego Kamila. Kiedy Anna podeszła do prostokątnego podgrzewacza butelek, a Basia pobiegła na górę z jakąś kolorową książeczką, Paweł wszedł do ciemnego salonu. Przez okno zobaczył ośnieżoną jezdnię i oświetlony dom, w którym mieszkał od miesiąca. Łunę padającą na ogród, uliczną latarnię i ścieżkę dzielącą teren ciotki Zofii od ogrodu sąsiadki. Podszedł do okna wysuniętego najbardziej w lewo, kiedy usłyszał słowa Anny. Wiesz co? Bardzo mi żal pani Hani, powiedziała. Och, to chyba jest już za gorące. Wiesz, że ona tu mieszka sama? Nawet jak była w ciąży, to mieszkała sama. Ona nie ma męża i nigdy nie miała, wiesz? To musi być straszne, taka samotność w dużym domu, taka beznadzieja, ani z kim porozmawiać, ani na kim się oprzeć. Paweł, ty mnie w ogóle słuchasz? Słuchał oczywiście, ale chwilowo bardziej go interesował śnieg za oknem. A dokładnie ta połać, która dzieliła ścieżkę i niewielki garaż połączony drzwiami z piwnicą domu. Tam właśnie umówił się dziś z człowiekiem z ciemności, odpowiadając na jego ponaglający mail. Z człowiekiem, którego dotąd nie widział na żywo, ale czytał sporo jego tekstów. I chyba tylko dlatego zaoferował Annie swoją pomoc przy pilnowaniu brzdąców. No, głównie dlatego. Na śnieżnej połaci za płotem nie wypatrzył żadnych śladów. Najlepszy dowód na to, że oczekiwany gość jeszcze się nie pojawił. Słyszę cię, teraz dopiero odpowiedział Annie i wrócił do kuchni. Co ty robisz z tym dzieckiem? Anna właśnie pochylała się nad płaczącym Kamilem, ale ostre słowa Pawła osadziły w miejscu jej rękę. Jak to co robię? Karmię go. Nie wiesz, że dzieci jedzą na leżąco? Może chciałbyś mu wręczyć nóż i widelec, żeby... Wciąż mówiąc, pozwoliła sobie odebrać butelkę i odepchnąć się od wózka. Chcesz go poparzyć? Chłopak nie zaszczycił jej nawet jednym spojrzeniem. Podwinął rękaw bluzy i chlapnął białą papką na przedramię, aby sprawdzić temperaturę. Poczekaj jeszcze kilka minut. A w ogóle to chyba masz katar, co? Anna stanęła z drugiej strony wózka.
Mówisz do mnie czy do niego? Wskazała na dziecko. Do ciebie. Nie czujesz, że pora wymienić pieluchę? Anna westchnęła. A więc to tak pachnie. <laughs> Gdzie te pieluchy? Paweł wrócił na posterunek przy oknie. Ścieżką przeszło kilka osób. Przebiegła nastolatka ze skrzypcami, zakładając, że jej futerał nie krył karabinu jak w komediach kryminalnych. Przemaszerował też dostojnie wielki owczarek niemiecki. Ale śladów na śniegu w ogrodzie wciąż nie było. Spóźnia się. Paweł zerknął na zegar w kuchni. Już 20 po szóstej. Od 6:00 miał czekać. Co jest grane? Rozmyślając, podszedł do krztuszącej się Anny, spokojnym gestem znów odsunął ją na bok i bez emocji wyjął spod chłopca mocno zabrązowioną pieluchę. Specjalną chusteczką przetarł dziecko i założył nowego pampersa. W tym momencie przed wejściem do domu rozległy się tupania, wyraźne odgłosy otrzepywania śniegu z butów i głośny śmiech. Zabrzęczał dzwonek. Basia wypadła ze swojego pokoju na piętrze z książką w dłoni i zatrzymała się na schodach z uniesionymi brwiami. Kto to? Paweł podszedł do plastikowego kubła, rzucił zużytą pieluchę i przykrył szczelnie. Mama ci nie mówiła? Zwrócił się do Basi. Przychodzą znajomi Anki. Będą robić gazetę. Grupka młodych ludzi wsypała się do przedpokoju. Rozmawiając, zdejmowali buty. Gazetę? Zdziwiła się Basia. No, będą redakcją. A oni umią? Basia miała dar wypytywania bez końca. Może, odpowiedział Paweł, odwracając się do wchodzących. Nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie reportera, wyrzucił nagle w powietrze i skrzywił się, co miało zastąpić uśmiech. Cześć, Paweł, od progu odezwała się Marta, inni poszli za jej przykładem. Ostrożnie skinął głową. Mhm. Położył dziecko w wózku i sięgnął po butelkę. Znów chlapnął na przedramię, nie przejmując się wzrokiem całej grupy. A spoglądali na niego z mieszaniną podziwu i niedowierzania. Skąd to wszystko umiesz? Zapytała Paulina, która zapomniała przedstawić swój nowy nabytek, przystojnego blondyna o głębokich oczodołach i kwadratowej szczęce. Mam 5 dzieci, odparł bez namysłu i podał butelkę Annie. Teraz możesz go karmić, jest w sam raz. Goście rozsiedli się w salonie. Siostry Młynarskie i milczący Tomek uciekli w kąt pod szafę, inni klapnęli pod oknem. Kanapa, 5 krzeseł i ława pod ścianą wystarczyły bez problemu, by pomieścić całą redakcję. Ale nie o gazecie zaczęli rozmawiać. Marta wstała nagle i spojrzała w oczy Pawłowi. Słuchaj, a my mamy do ciebie sprawę. Albo raczej takie pytanie, czy coś takiego. Paweł czekał na własnego gościa i rozmowa z powstającą redakcją nie wydała mu się teraz najważniejsza. To może w końcu zdecydujesz, sprawa, pytanie czy coś takiego.
Marta zerknęła na Kamilka karmionego przez Ankę i znów przeszyła wzrokiem Pawła. Słuchaj, bo jest tak. Kiedy rozmawiamy na tych treningach, to jesteś facet w porządku. Ale na przykład w szkole to nie da się z tobą nawet pogadać. Co się dzieje? Wytrzymał jej wzrok, ale kosztowało go to więcej niż pokonanie 4 nożowników. Poczuł, że po plecach płynie mu struga potu, a płuca domagają się zwiększonej dawki powietrza. Odpowiedział sprytnie, ale widocznie uznali, że to za mało, bo wciąż patrzyli mu prosto w twarz. No więc dodał, ale o co chodzi? Nie wykazał się inteligencją, to fakt, ale myślami był 10 metrów stąd. Niby blisko. Cofnął się o 2 kroki i wyjrzał na zewnątrz. Z okna salonu wciąż nie dostrzegł śladów na śniegu, co nie oznaczało, że w krajobrazie nic się nie zmieniło. Oto z małego okienka w garażu wystawała zielona chusta zawieszona na długim kiju. Wystawała, choć nie było jej tam przed 5 minutami. Wystawała, mimo że od strony płotu na pewno nikt nie przedostał się do domu. Paweł odruchowo pochylił się i dotknął wewnętrznej strony łydki. Tam w skarpecie miał ukrytą plastikową kartę, identyczną jak ta, którą ukradziono z książki do historii. Chyba nadszedł czas na spotkanie.